Cześć, mamy takie oto zadanie ze stechiometrii, rąbnąłem je z Brainly. No i tutaj może przepiszemy sobie równanie reakcji pierwsze, które tutaj mamy. No i dobierzemy współczynniki. Następnie zrobimy sobie tabelkę. Stan początkowy, przed reakcją nie mogło być produktów. Zmiana, no i to, co po reakcji pozostało. Tutaj sobie to trochę przesuniemy. No i najpierw wyliczymy sobie masę substancji z tych dwustu gram i piętnastu procent. Czyli policzymy, ile to jest piętnaście procent z dwustu gram. No więc jest to zero przecinek piętnaście razy dwieście. No i wstawiamy trzydzieści. Masa molowa Z N N O trzy dwa razy wzięta. Czyli sumujemy sobie masy z układu okresowego wszystkich atomów i dodajemy. No to razem jest to sto osiemdziesiąt dziewięć gram na mol. No i z tego policzymy sobie liczbę moli. Czyli podzielimy masę substancji przez tą masę molową. No i to jest tam zero przecinek jeden pięć osiem siedem powiedzmy w molach. No jeszcze trójkę może dopiszę. I sobie to zmniejszymy. No i wpisujemy sobie tutaj liczbę moli początkową. No więc tutaj nic nam nie napisali na temat drugiego reagenta, więc uznajemy, że sobie ubywa w całości. Tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, więc tego ubywa dwa razy tyle. No i tu mamy zero, bo dodajemy P plus delta równa się R. Zapiszę sobie drugie równanie reakcji. Dobierzemy też współczynniki, rzecz jasna.
No i również zrobimy tabelkę. No i podobnie, przed reakcją nie mogło być produktów. Tego musiał być nadmiar, żeby pozostało nam troszeczkę po tej reakcji i żeby mogło przereagować z naszym nadmiarem Z N O H dwa razy wziętego. Wpiszę sobie tutaj X, no i ta liczba moli K O H, które nie przereagowało w reakcji pierwszej, no będzie jednym z substratów dla tej drugiej reakcji. No bo wiemy, że związki amfoteryczne reagują z nadmiarem dodanego odczynnika w postaci mocnego wodorotlenku. Tutaj mamy jedynki, więc tyle samo będzie nam powstawało Z N O H dwa razy wzięte. No i tego K N O trzy tutaj nieistotny jest, ale też wpiszę. Będzie dwukrotnie więcej, zgodnie ze współczynnikami. No to wpisujemy wyniki. No i ta ilość naszego Z N O H dwa razy wziętego powstałego w poprzedniej reakcji będzie również substratem dla tej reakcji drugiej. No i tu znowu zmiana, no i stan równowagowy, czyli tam po reakcji po prostu co pozostało. No i to musi przereagować sobie w całości do samego zera. To oczywiście dwukrotnie więcej tego musi przereagować, ale też do samego zera, bo już tu ma nie być wodorotlenku. Policzymy sobie, ile wynosi ten x, czyli po prostu P plus delta równa się R, no więc x minus dwa razy zero, jeden, pięć, osiem, siedem, trzy równa się zero. No i tam wykonujemy działania, przenosimy na drugą stronę liczby, zmieniamy znak. Więc tu będziemy mieli w molach, ile trzeba było tego wodorotlenku na tą reakcję drugą.
No a jeszcze tam był użyty w tej pierwszej reakcji, to może tam sobie wstawię Y, no i tak samo policzymy sobie Y plus to, co tam mamy w miejscu delta, równa się X. I tam było, tam było tyle. No i oczywiście też wykonujemy działania. No i to tam wychodzi zero sześć trzy cztery dziewięć dwa gdzieś w molach. Objętość była równa tam pięćset centymetrów, czyli pół decymetra sześciennego. No i z tych dwóch liczb policzymy sobie oczywiście stężenie molowe, więc podzielimy je przez siebie. No i Y to oczywiście jest ilość tego wodorotlenku na całe obie reakcje, po prostu po tej pierwszej pozostało troszkę, pozostało X, no i przereagowało z tym Zn O H dwa razy wziętym. Czyli co? Wpisujemy wynik około jeden dwadzieścia siedem mola na decymetr sześcienny. Dzięki za uwagę, cześć!
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.